Dzień dobry, a dzisiaj joga. Joga, czyli spokojne, takie relaksujące ćwiczenia połączone z regularnym oddechem, świadomość własnego ciała, jego potrzeb, również rozciąganie przy okazji. Joga. Zaczynamy od rozgrzewki. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym, tak. Chwileczkę oddychamy. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Nos, usta, nos, usta. Wyciągamy ręce mocno do góry, nabieramy powietrza, prostujemy kręgosłup, naciągamy go. Opuszczamy ręce, rozgrzewamy mięśnie szyi, lekko nachylamy się na boczek, tak? Aż do momentu, jak poczujemy napięcie w bocznych mięśniach szyjnych. Tak? I oddychamy. Nos, usta. Wracamy do pozycji początkowej, tak? Siedzimy prosto, kręgosłup wyprostowany, druga strona szyi, powoli. Szczególnie jak mamy jakieś napięcia, to robimy to bardzo ostrożnie. Nos, usta, nos, usta. Pochylamy głowę do przodu, tak? Starając się, aby dotarła jak najbliżej obojczyka. Oczywiście nie jest to możliwe do końca, ale tak staramy się. Nos, usta, nos, usta. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej i odchylamy głowę do tyłu. Powoli. W ostatniej fazie możemy lekko uchylić usta i zamykamy, co napina mięśnie podbródkowe. Wracamy do pozycji wyprostowanej i teraz krążymy leciutko szyją w jedną stronę, 2, 3 obroty i w drugiej strony też. Nie za dużo, żeby nam się w głowie nie zakręciło. Siedzimy prosto, tak. Rozciągamy mocno ramiona.
A teraz wyciągamy rękę na jedną stronę wzdłuż tułowia, tak. Bark opuszczony, mocno naciągamy i drugą ręką podpieramy w okolicach łokcia. I chwileczkę siedzimy w tej pozycji, tak. Cały czas regularnie oddychamy. Nos, usta, nos, usta. Zmieniamy teraz ręce. Druga ręka, tak. Cały czas bark opuszczony. Wyciągamy mocno rękę. Nos, usta, nos, usta. Rozluźniamy się. Chwila oddechu i wracamy jeszcze raz do tej ręki, tak. Mocno naciągamy. Raz, dwa, trzy, tak. Jeszcze raz zmieńmy rękę. Raz, dwa, trzy. Splatamy dłonie w koszyczek. Wyciągamy się mocno do góry. W jedną stronę, w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz ręce splecione w koszyczek z tyłu i leciutko się podnosimy, tak? Raz, nie za mocno, do pierwszego oporu, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Ręce splecione w koszyczek na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Oddech i druga strona. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. A teraz przesuwamy się i koszyczek do przodu, tak? Pracuje kręgosłup wygięty, tak napinamy leciutko, oczywiście mięśnie kręgosłupa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siedzimy. Zmieńmy może jeszcze położenie naszych stóp, tak? W siadzie skrzyżnym. Chwileczkę sobie odpocznijmy. Oddech, tak. I teraz przekiwamy się do tyłu, <laughs> do przodu raczej, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Oddech i pogłębiamy, tak? O ile to możliwe. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć.
Podnosimy się, rozluźniamy kręgosłup, siadamy w boczek z wyprostowanymi nogami, tak. Opieramy się o, jesteśmy wyprostowani, tak. Głowa spionizowana i w tej pozycji staramy się, żeby nie były barki do góry, lekko do góry się podnośmy, tak? Naciągnięte mięśnie przykręgosłupowe. Oddychamy. Zmieniamy teraz pozycję. Rozluźniamy się oczywiście najpierw, tak? I wyciągnięty kręgosłup, tak, prosty. Lekko głowa odchylona do tyłu i pochylamy się do przodu, tak? Ile można. Stóp specjalnie nie naciągamy, one są w takiej naturalnej pozycji. I chwileczkę staramy się wytrzymać tą pozycję. Wyprostowujemy się, rozluźniamy. Dwa oddechy i powracamy do ćwiczenia, tak powoli. Ile kto może, tyle się nachyla. Jeżeli komuś koniec możliwości wypadnie gdzieś w okolicach goleni, bardzo dobrze. Ćwiczymy, to wiadomo, że się porozciągamy. Uwaga. I jeszcze powoli, powoli, ruch wychodzi z biodra, tak. Jeszcze, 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 jeszcze. Zatrzymujemy się na chwilę, tak. Oddech i z wydechem idziemy dalej. Hop. Pochylamy głowę. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Czujemy napięte mięśnie kręgosłupa i mięśnie nóg. I powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Rozluźniamy się. Oddychamy. I ostatni raz, tak, nabieramy oddechu i wydychając powietrze idziemy do przodu. Tak, chwila przerwy, oddech i staramy się dalej, tak? Chwilę zostajemy w tej pozycji.
I podnosimy się do góry. Rozluźniamy mięśnie, tak. I teraz przejdziemy do pozycji dziecko, czyli najpierw jesteśmy w tej pozycji, tak. Lekko rozchylone kolana, mniej więcej do szerokości bioder, palce stóp mają kontakt ze sobą, tak. A jesteśmy wyprostowani i umieszczamy się między naszymi kolanami, ręce mocno wysuwamy do przodu, siedzimy na piętach, tak. I chwilę wytrzymujemy w tej pozycji, oddychamy sobie mocno do przodu, wyciągamy ręce, kręgosłup pracuje, oddychamy regularnie, nos, usta, nos, usta. Chwilę jeszcze zostajemy w tej pozycji, tak. A teraz podnosimy się, podwijamy palce stóp i przechodzimy do pozycji pies z głową w dół, tak? Czyli znowu stopy lekko rozsunięte do szerokości bioder. Sprawdzamy jeszcze, czy mamy kolana mniej więcej w jednej linii z dużymi palcami nóg, tak? Bo to jest ważne. Pochylamy się i wyprostowujemy mocno nogi. Kręgosłup jest prosty, pośladki do góry. Spokojnie oddychamy w tej pozycji. Czujemy, jak pracują nam organy wewnętrzne w tej pozycji, jak w tych wszystkich asanach, gdzie jesteśmy pochyleni. Jest to bardzo dobrze, wpływa na pracę właśnie naszych organów wewnętrznych. Mózg jest też ukrwiony. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Powoli przechodzimy do pozycji deski. Jesteśmy wyprostowani, całe ciało w jednej linii, tak. Nie zapadamy się przy okazji na barkach. Chwilę wytrzymujemy w tej pozycji, tak. A następnie odwijamy palce nóg, tak, stóp i przechodzimy do pozycji kobry. Powoli. I znowu z każdym oddechem próbujemy leciutko popracować mocno nad tą pozycją, ale bez przesady, bo wiadomo, że nasze kręgosłupy nie są już takie nastoletnie <laughs> i one nie będą ćwiczyły tak, jak nasze nastoletnie wnuki, ale staramy się. Tak. I takie ćwiczenie nam też bardzo dobrze na kręgosłup zrobi i o to chodzi. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Tak.
Zginamy teraz kolana, tak. Staramy się, aby kolana były mniej więcej prostopadłe do maty, tak. A my wyciągamy się w pozycji szczeniak, kładziemy się mocno ręce do przodu, tak. Głowę możemy sobie oprzeć o matę. Staramy się, aby nasze pachy były jak najbliżej maty. I chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Odpoczywamy, a mięśnie robią swoje. I to jest właśnie ideał, że się nie przepracowujemy, <laughs> a ćwiczymy i efekty są. Jeszcze mocniej sobie staramy pozycję zachować. Chwilę oddychamy. Podciągamy się tak. Jedną rękę dajemy pod siebie, tak. I kładziemy się z powrotem. Jest to bardzo dobre ćwiczenie na powięzie. Powięzie to są te wszystkie błony, które otaczają nasze grupy mięśniowe. One też muszą być elastyczne, też nasycone kolagenem, a wiadomo, że ćwiczenia właśnie poprawiają stan naszych i mięśni, i powięzi, i ścięgien. No po prostu super. Chwileczkę leżymy, odpoczywamy, podciągamy się z powrotem pod górę, tak. Zmieniamy pozycję. Teraz ta ręka idzie pod nas, a ta jest wyprostowana. Hop. I leżymy. Chwileczkę znowu leżymy sobie. Czujemy takie miłe rozciąganie w całym ciele, prawda? Wewnętrzny spokój, po prostu joga. Wyciągamy sobie dłoń spod naszego ciała. Przechodzimy teraz do pozycji kot. Sprawdzamy, czy nasze kolana są mniej więcej pod biodrami, a czy barki są pod barkami. Nasze nadgarstki, tak? I uwaga. I teraz lekko najpierw wyciągamy kręgosłup do góry, głowę pochylamy. Cały czas pamiętamy, żeby nie zapadać się na barkach. I odpoczywamy, oddychamy. Nos.
Usta, nos, usta. Powoli zmieniamy pozycję, kręgosłup wyginamy w dół, a głowa do góry, tak? I znowu oddychamy sobie spokojnie. Nos, usta. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Jeszcze jeden spokojny oddech. Powracamy do sytuacji odwrotnej. Kręgosłup w górę, a my głowa w dół i pracujemy nad mięśniami kręgosłupowymi cały czas, tak, rozluźniamy kręgosłup, oddychamy jeszcze chwilę. Nos, usta, nos, usta i jeszcze raz. Nos, usta. Sytuacja odwrotna. Kręgosłup w dół, głowa do góry. Nie zapadamy się na barkach. Nos, usta, nos, usta. Świetnie. Siadamy na chwilę na piętach, tak. Rozluźniamy lekko kręgosłup i ramiona. Powracamy, stoimy w klęku w tej chwili, tak. Kciuki do góry, tak. I staramy się lekko nachylić do tyłu. Lekko, ile można, tak. Hop, hop, hop. I staramy się dotknąć palcami pięt, tak. Jeżeli nie, to gdzieś w okolicy, tak. I chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy. Zmieniamy teraz pozycję, tak. Wracamy teraz do... Podwijamy znowu palce stóp. Przechodzimy do pozycji psa z głową w dół, tak. Ops. Głowa na dół, tak. I teraz z tej pozycji przechodzimy na palce. Kręgosłup staramy się mieć prosto. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy. Opuszczamy teraz jedną nogę, tak, naciągamy sobie tylną taśmę na naszej nodze. Raz jedna noga, raz druga, tak? Raz. I powoli. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze. Zostajemy w tej pozycji i maszerujemy do naszych nóg, tak? Maszerujemy do naszych nóg. Jak już jesteśmy w pobliżu, staramy się mieć nogi proste, a jak ktoś ma w kolanach zgięte, nie szkodzi. Ujmujemy dłońmi nasze przeguby, tak? I staramy się pochylić, tak, jak najmocniej. Naciągnięte mamy w tej chwili ścięgna i mięśnie nóg, co nam na pewno bardzo ułatwi sytuację. Pochylamy głowę, łapiemy się w okolicach naszych przegubów. Jak damy radę, możemy sobie jeszcze pogłębić przez splecenie palców z tyłu, za nogami, tak. I nachylamy się chwilę. Oddychamy. Rozplatamy ręce. Jest palcami odpychając się od podłoża, lekko podwstajemy, tak? Bardzo robimy to powoli, głowa na końcu, bo wiadomo, mieliśmy cały czas głowę na dół, żeby krew zdążyła nam odpłynąć z głowy, tak? Jesteśmy w pozycji wyprostowanej, stajemy w boczek, zapieramy się mocno zewnętrznymi krawędziami o podłoże, tak? Rozluźniamy się, pochylamy się. Ja może wstanę troszeczkę dalej, żeby było mi lepiej widać, tak? Pochylamy się, pochylamy, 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 pochylamy i dochodzimy do takiej pozycji. Chwilę zostajemy w niej. Opierając się teraz o kolana, wstajemy, wysuwamy jedną stopę do przodu, druga zostaje mniej więcej pod kątem 60 stopni w opozycji do tej pierwszej, tak? I rozciągamy się w pozycji wojownik. Hop. Ta noga powinna być mniej więcej pod kątem prostym, tak? Naciągamy mocno. Najlepiej jakby odległość między stopami w fazie początkowej była mniej więcej na długość naszej nogi. I chwilę zostajemy w tej pozycji. Jesteśmy wyprostowani. Oddychamy.
A teraz przechodzimy w boczek i podnosimy dłonie do góry. Chwilę zostajemy, próbujemy się leciutko przechylić, ale uwaga, jak ktoś ma zawroty głowy, to gdzieś w pobliżu ściany albo krzesła. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Opuszczamy ręce. Wracamy do wojownika asana, wojownik numer 1. Tak. Powracamy stopami do pozycji równoległej w stosunku do siebie. Oddychamy. Sprawdzamy jednak rzeczywiście, czy ta długość, odległość między naszymi nogami jest mniej więcej długością naszych nogi, tak? Teraz tą nogę wysuwamy sobie do przodu, tak? Druga jest w lekkiej opozycji, gdzieś tak 60 stopni. Jeszcze sprawdźmy, czy kolano jest mniej więcej w równej linii z paluchem, tak? Tak, i jak jest, wszystko się zgadza. Wyciągamy ręce i chwileczkę zostajemy w tej pozycji, pochylamy się jeszcze mocniej. Pracują nasze mięśnie nóg głównie, tak, ramiona. Oddychamy. Nos, usta, nos, usta. Przechodzimy teraz na boczek i podnosimy ręce do góry. Staramy się lekko odchylić. Pamiętamy, żeby nie stracić równowagi. Najlepiej wybrać sobie jakiś punkt, w który się patrzy, to bardzo ułatwia utrzymanie równowagi, tak? Odchylamy się z powrotem. Rozluźniamy. Rozluźniamy również mięśnie bioder, tak? Jeszcze raz wyciągamy ręce w boczek, tak? Przechylamy się mocno i pochylamy, tak? Jeżeli ktoś ma kłopoty z jaskrą albo z ciśnieniem, to na tym poprzestanie, tak? Tylko po prostu będzie sobie nogą do stopy jechał, nogą, a jeżeli nie, to możemy sobie pogłębić tą sytuację przez podniesienie ręki, tak? Ale tutaj też trzeba bardzo na równowagę uważać. Tak.
Opuszczamy rękę. Wracamy do pozycji podstawowej. Rozluźniamy się. Teraz wysuwamy drugą stopę do przodu, tak? Tak. Jesteśmy wyprostowani. Przechylamy się mocno, rozciągamy tutaj mięśnie, tak? I opadamy, opuszczamy rękę i ona jedzie sobie po naszej nodze wzdłuż, powoli. Wszystko to oczywiście odbywa się w jednej płaszczyźnie, nie robimy czegoś takiego, tylko to jest w jednej płaszczyźnie. Tak. Jeżeli ktoś nie ma kłopotów wyżej wspomnianych, to ręka do góry i chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy. Nos, usta, nos, usta i nos, i usta. Opuszczamy rękę. Wracamy do pozycji podstawowej. Rozluźniamy się. Siadamy teraz w siadzie skrzyżnym oczywiście, tak. A z tej pozycji przechodzimy do takiej, ta noga leży na macie, tak, a druga na niej, mniej więcej, tak. Kolana sprawdzamy, czy są jedne nad drugimi. Siedzimy sobie prosto, tak. Chwytamy się za stopy, lekko rozluźniamy sobie kręgosłup. Oddychamy. Teraz kładziemy dłoń przeciwległą na kolano. Odwracamy się. Rozluźniamy. Pracujemy bocznymi mięśniami żebrowymi. Oddychamy. Nos i usta, i nos, i usta. Wracamy do pozycji wyjściowej. Rozluźniamy się. Teraz ta ręka przeciwległą stronę. Raz. I odwracamy się. 2, 3, 4. Z każdym wydechem staramy się pogłębić, a tą drugą rękę mniej więcej na poziomie kręgosłupa. 3, 4, 5. Wracamy do pozycji wyjściowej. Tak. Zmieniamy jeszcze położenie z nóg. Teraz ta leży, a ta odwrotnie, tak. Rozluźnimy jeszcze kręgosłup. Siedzimy prosto, tak. Ręka na kolanie, druga z tyłu, mniej więcej na wysokości kręgosłupa. Odwracamy się. Oddychamy.
Nos, usta, nos, usta. Wracamy do pozycji wyjściowej i teraz w drugą stronę. Nos, usta, nos, usta. I oddech nosem, wydech ustami. Tak, rozluźniamy mięśnie, rozluźniamy również nogi. Na moment połóżmy się. Po każdych ćwiczeniach jogi bardzo dobrze jest wykonać asanę, co się nazywa pozycja trup. No trudno. <laughs> Tak, ręce, nogi rozluźnione, ręce leżą na boczku, wnętrzem dłoni do góry. Oddychamy miarowo. Nos, usta, nos, usta, nos, usta. Rozluźniamy całe ciało. Przyjemnie. Łączymy dłonie, podpierając się na jedną stronę. Ops, wracamy do pozycji wyjściowej. Tak, kończymy na dzisiaj. Siadamy jeszcze w pozycji ze skrzyżowanymi nogami, tak. Nabieramy jeszcze powietrze nosem. Wydychamy ustami. Nos, usta. Ostatni raz ręce mocno do góry. Dotleniamy się. Dłonie mocno skierowane do sufitu. Nabieramy powietrze i z wydechem opuszczamy ręce, tak. Układamy je sobie na splocie słonecznym i dziękujemy sobie za wspólnie przeprowadzone ćwiczenia. Dziękuję. Do jutra.